Proszę Państwa, jeszcze w czasach głębokiej komuny Krzysztof Teodor Toeplitz napisał kiedyś w felietonie, taki pogardliwy felieton był o inteligentach, że inteligenci nawet gdyby chcieli zrobić demonstrację, domagając się pracy i chleba, to nie napisaliby na transparencie chcemy chleba, tylko poproszę pieczywko. Otóż pan prezydent Kaczyński okazał się typowym inteligentem z tego felietonu Toeplitza, wygłaszając dzisiaj orędzie do narodu, zamiast powiedzieć narodowi co i jak, zaczął się usprawiedliwiać przed narodem, chociaż naród jako żywo nie ma do niego pretensji o to. Zaczął się przed narodem usprawiedliwiać z tego, że Prawo i Sprawiedliwość nie zawarło koalicji z Platformą Obywatelską.